Bawół wodny. Budda nauczał prawdy. Jeżeli kontemplujesz jego nauki, to nie ma w nich miejsca, w którym mógłbyś się z nim sprzeczać. Jednak my, ludzie, jesteśmy jak bawół wodny. Jeżeli nie zwiąże się mu wszystkich czterech nóg, by się położył, to nie pozwoli sobie podać lekarstwa. Jeżeli leży związany i nic nie może zrobić, wtedy, jeśli chcesz, możesz podejść i zaaplikować mu lekarstwo, a bawół, nie mogąc się wyszarpać, nie ucieknie. W pewnym stopniu podda się. My, ludzie, jesteśmy podobni. Jedynie jeżeli jesteśmy kompletnie spętani cierpieniem, odpuszczamy złudzenia. Jeżeli jest tylko szansa, żeby się wyrwać i uciec, to łatwo się nie poddajemy.